Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, na w kolejnym materiale na moim kanale Shakes and Fidget. Dzisiaj ponownie serwer E U trzy, słuchajcie. Dzień drugi, podsumujemy sobie dzisiaj dzień drugi na naszym nowym serwerze, powiem wam, co się stało, jaka jest gildia, jak to wszystko wygląda. No i przy okazji powiem wam, co się udało dzisiaj na streamie wbić, bo dzisiaj był streamek, było sporo osób, także było też dość śmiesznie. No także zapraszam was już do oglądania. Dobra, przejdźmy sobie w takim razie na, może na szybkości do topki. Zanim topka, to jeszcze może wam powiem, słuchajcie, żebyście wpadali na ostatni film na kanale, bo tam jest giveaway na grzybki, oczywiście przypominam. Kto jeszcze tam tego filmu nie widział, to polecam sobie wpaść, zobaczyć, bo szkoda było przegapić okazji i dobra. No i oczywiście możecie suba i łapkę zostawić pod tym materiałem, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi. No i dobra, mamy topkę, słuchajcie, mamy topkę. Jak ta topka się prezentuje? Przede wszystkim to, co nam się rzuca w oczy, to trzy dwusetne poziomy, znaczy cztery dwusetne poziomy dnia drugiego. W sumie to już wszyscy chyba to wbili w miarę, w miarę przed tą północą, tak trochę, no nie wiem, chyba ostatni był Marksman z tych wszystkich osób, chyba tutaj Marksman właśnie wbił to w jakoś koło, nie wiem, dwudziestej pierwszej czy coś, dwudziestej drugiej może, także każdy przed północą to wbił. No i tak to wygląda oczywiście, jeżeli chodzi o Polaków, to żaden tutaj poziomu dwusetnego nie przebił, nie przebił nawet żaden setnego, więc no jeżeli chodzi o polski community, tak naprawdę tylko, tylko u nas w gildii można powiedzieć, że jakoś tam gracze się na tym ogólnym rankingu wyróżniają. No mamy tutaj Cina, który ma osiemdziesiąty czwarty, ale nie poleciał mu kluczyk, chciał tutaj lecieć dużo, dużo dalej. No ale niestety pech, mamy tak samo tutaj <laughs> Ksyroku, który tak samo no, na siedemdziesiątym ósmym się zatrzymał. Mamy też ariadrina, który tutaj zbija ranking, ale, ale, ale on na dziewięćdziesiątym piątym się zatrzymał i też jak widzicie mu nie poleciał kluczyk przez tyle, tyle, tyle expa, więc pech. Klifek tak samo, Klifkowi tak samo kluczyk nie poleciał, więc no można powiedzieć, że Polacy na tym serwerze niestety, ale mieli pecha lekkiego. Tak czy siak i tak to są bardzo ładne wyniki jak na drugi dzień, więc oczywiście im wszystkim gratuluję. No my skończyliśmy dzień sześćdziesiątym czwartym poziomem, <laughs> ja teraz dzięki Ariadrinowi jestem tutaj trochę wyżej w rankingu, no ale ten ranking oczywiście nie jest takim, na jaki pewnie zasługuje, chociaż to jakiś sześćdziesiąty szósty poziom niby też jest, więc powiedzmy, że no jak sześćdziesiąty czwarty, więc powiedzmy, że nie ma takiej, <laughs> nie ma takiego wstydu, no ale tak ten ranking wygląda. No i co się działo na streamie? Dzisiaj, słuchajcie, poszło nie wiem ile, poszło chyba z tysiąc, znaczy dzisiaj na, na dzień dzisiejszy chyba poszło z ponad tysiąc grzyba lekko, także poszło nie aż tyle, co mogło pójść, no czy tysiąc grzyba lekko, nawet chyba trochę więcej, tam chyba nawet z tysiąc pięćset, no ale w każdym razie myślę, że progresik ładny, skończyliśmy pierwszy dzień z dwudziestym siódmym, czy tam nawet z dwudziestym szóstym, bo chyba pakiet twierdzy kupiłem po północy w końcu. I no i przez to, że kupiłem go po północy, zapomniałem zakręcić kołem pierwszego dnia, <laughs> więc dopiero dzisiaj pierwszy raz kręciłem kołem, to jest akurat spora strata, to był duży problem, znaczy duży, duży błąd po prostu, że o tym zapomniałem, no ale no co ja poradzę.
Zdarza się, oczywiście nie będę się kasował z tego, z takiego błahego powodu i tak dalej. No ale przez to mogą moje plany wbicia setnego poziomu na tym, na tym zabójcy w trzy dni mm, pewnie legną w gruzach, no bo jak widzicie, mamy tam te dziewięćset grzybów na dzień trzeci, być może coś dokupię, jeszcze zobaczę, ale yy, raczej się na to nie zapowiada. Yy, no ale pomyślę jeszcze nad tym, zobaczymy, co nam się uda jutro zrobić. Jutro już raczej streamka nie będzie, będzie mm, odcineczek z klikania, także zobaczymy, zobaczymy, na czym staniemy. Yy, dobra, przejdźmy sobie teraz może do gildii i podsumujemy też sobie wszystkie rankingi zaraz. No ranking gracz to już chyba powiedziałem, nie będziemy teraz się nad każdą klasą rozwodzić po kolei. No widzimy tutaj praktycznie same D H i berki, nie? No drobne wyjątki tutaj mamy. No tutaj mamy Ksyra, który ma, jest pierwszym nie D H ber, nie D H berkiem. Tu mamy jakichś dwóch druidów. No a tak to, o, jeszcze jacyś zabójcy są, nie? No a tak to widzicie, widzicie, jakie klasy dominują. No i to było zresztą też, też można było się tego spodziewać. Mm, dobra. Gildyjka. Gildyjka, słuchajcie, Fond Memories oczywiście, czterdziesty ósmy średni, być może będzie czterdziesty dziewiąty, bo mamy jeszcze dwadzieścia minut do północy, ale tak to wygląda, trzysta jedenaście rycerzy, takie oto procenty, sto procent trenera już praktycznie jest i osiemdziesiąt dziewięć procent skarbca. No i przede wszystkim zrobiliśmy, słuchajcie, pierwszą wyprawę gildyjną, brodzik już tutaj została, została nam zrobiona. No i lada chwila, słuchajcie, za minutkę, dwie odpalamy drugą wyprawę. Więc, więc będziemy mogli sobie tutaj już te procenciki nabijać, więc to jest bardzo przyjemne. No i dobra, pozdrawiam oczywiście serdecznie całą ekipkę, naprawdę wszyscy pięknie, pięknie tutaj lecą, jestem mega zadowolony z tej ekipy. I przejdźmy sobie może teraz do innych rzeczy, a te inne rzeczy to, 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 to inne gildie przede wszystkim, chciałem na, na to, na to spojrzeć, jeżeli chodzi o ogólny ranking. No i oczywiście top jeden gildia, czyli tutaj, tutaj, tutaj gildia Dowalona, sześćdziesiąty siódmy średni poziom, trzysta dwadzieścia rycerzy, bardzo ładnie lecą, bardzo mocni, mocni gracze, bardzo mocni niemieccy gracze w głównej mierze. Naprawdę, naprawdę nieźle im to idzie. No i to jest top jeden ekipa na ten moment, sześćdziesiąty siódmy średni, tak jak mówię. Top dwa ekipa, czyli Hall of Shame, tutaj sześćdziesiąty szósty, czyli też bardzo im siedzą na ogonie, no jeden level tak naprawdę tylko, tylko straty do nich mają i chyba w ryckach też trochę gorzej, no ale jest to bardzo, bardzo bliskie. Zobaczcie faktycznie, bo trzysta siedemnaście, tu jest trzysta dwadzieścia, czyli bardzo blisko. No i na top trzy wydaje mi się, że jest nasza gildia. Wydaje mi się, że jest nasza gildia. Poziom czterdziestym ósmym średnim, trzysta jedenaście rycerzy, więc yy, walczymy, walczymy tutaj, gonimy. Yy, w rycerzach nie odstajemy prawie w ogóle, tam tych parę rycerzy mniej. Yy, no i w średnim troszeczkę gorzej, ale wiadomo, to wszystko się jeszcze może unormować tutaj.
Możemy sobie teraz poszukać gildii top, top trzy albo top cztery, czyli Parabellum, to też jest niemiecka gildia, czterdziesty pierwszy średni poziom, trzysta osiem rycerzy, czyli są troszeczkę gorsi od nas, ale też ładnie tutaj lecą, walczą i tak dalej. I to jest gildia top cztery na ten moment, a gildia top pięć, powiem wam szczerze, nie wiem jaka jest. Tutaj jest jakaś gildia taka, o, węgierska to jest chyba z tego co widzę, trzydziesty czwarty średni poziom. Mamy jeszcze gildię Ajgowskiego, która ma poziom średni trzydziesty siódmy, więc możliwe, że oni są top pięć gildią. Istnieje taka szansa. Jeszcze była gildia, yy, czekajcie, jeszcze był, była gildia Legion Chwały z polskich, yy, <clears throat> z trzydziestym trzecim średnim. Była jeszcze gildia, yy, czekajcie, jak ta gildia się nazywała? Chyba tak się nazywała, dobra. Z trzydziestym piątym średnim, czyli trochę lepiej od Legionu. No to, to, to jeżeli chodzi o polskie ekipki, mm, trochę ich tutaj jest. No i chyba tyle, chyba tyle. Jeszcze możemy zobaczyć, przejrzeć sobie tutaj na szybko. Słodki Domow jest jeszcze, yy, tak wygląda ta gildia, czterdziesty średni, czyli chyba, yy, chyba to jest to, czekajcie, Egowski, jaki miał średni jeszcze raz, bo ja już, mi się już to miesza. Yy, tutaj był trzydziesty siódmy, czyli to jest, czyli ta gildia czeska to jest chyba i ma top pięć serwera. No i potem top sześć gildia, gildia, gildia tutaj Sacra Populis, no i tam dalej już nie będzie, będziemy patrzeć, <laughs> myślę, że już nie ma co. Tak wygląda ranking gildyjny na ten moment tego serwera naszego E U trzy. Też <laughs> może był lekki clickbaitik na miniaturce, bo chodziło oczywiście o top jeden gildię polską na tym serwerze, no ale tutaj, no cóż, czasem, czasem trzeba, nie? Czasem trzeba troszeczkę. Dobra, jak to wyglądało na tym streamie? Słuchajcie, trochę były problemy, trochę nie było problemów, trochę mieliśmy pecha z gemami, z gemami na Intę, potem tego pecha nie było, było naprawdę śmiesznie, było różnie. Najpierw w ogóle jak chciałem klikać bez X X L potek, ale tutaj Mikols mi na czasie, na czacie przypomniał, że te, te, tych potek jednak potrzebuję. No było ciekawie generalnie, było ciekawie, było zabawnie. Pozdrawiam wszystkich, którzy byli na streamie. Arenki mamy zrobione, karcz mamy oczywiście całą mapkę zrobioną. Mogę tutaj nastawić sobie wartę. Jeżeli chodzi o gildę i o rekrutację, naprawdę piszecie dużo wiadomości, jak widzicie już mam praktycznie pełną pocztę. No ale niestety chwilowo nie mam miejsc, naprawdę każdy w gildii bardzo ładnie się stara. Jeżeli coś się pojawi, jeżeli będę widział, że ktoś znacznie, znacznie odstaje od reszty, to wtedy będę podmieniał i wtedy będę się odzywał. Najlepiej jakbyście pisali na Discordzie, jeżeli chcecie do gildii, to wtedy będę mógł wam od razu odpisać, bo tak to mam limit wiadomości, po prostu na nie nie odpisuję, bo nie, nie jestem w stanie, nie, bo się nie da po prostu.
No także tak to wygląda. No i dobra, tu sobie możemy jakiegoś gemika wykopać, czemu nie. Coś nas nie zbijają z tego rankingu, nie wiem dlaczego. No jeżeli chodzi o innych content creatorów, już tak na szybko możemy przejrzeć. Mamy Zakreble u nas w gildii, który ma sześćdziesiąty szósty, więc nawet, nawet wyżej od nas. No ale gra on berkiem, ja mam tutaj maga w lochach teraz, na którym go mam zero procent szans. No on berkiem go sobie przespacerował pewnie, tak myślę. Mamy tutaj Hunrizzle, chyba dobrze przeczytałem, mam nadzieję, który tutaj też bardzo ładnie leci, siedemdziesiąty piąty, również berkiem. Mamy chyba Neutrala, który chyba też gra berkiem. Neutral skończył dzisiaj na czterdziestym szóstym, też berek, <laughs> wszyscy tym berkiem zaczęli tutaj, nie wiem dlaczego. Co, kogo tutaj jeszcze mamy? Na pewno mamy jeszcze Gilmaka, który on tutaj, który tutaj bardzo ładnie leci Demon Hunterem, setny poziom, jeżeli chodzi o niego. Mamy też jeszcze tutaj Zombeja gdzieś, o, czterdziesty piąty, przeglądaliśmy też na streamku, na Paladynie. Oprócz niego mamy jeszcze, mamy jeszcze, jeszcze takich dwóch graczy było w jednej gildii, tylko nie pamiętam, kurczę, jaka to była gildyjka. Nartan Derafin był, który gra pod innym jakimś niemieckim nickiem. Był X i X, kurczę, jak to był nick. Dobra, nieważne, ale jest trochę tych content, content creatorów tutaj na tym serwerze, trochę gra, jakoś tam to wygląda. O, jeszcze jest tutaj ten, ten kolega, on też jest tym tym i też, też ostro ciśnie, też ma zresztą, ma, właśnie, ma gildię, Random Order, to też jest również gildia topowa, czterdziesty średni, czyli te, też ex aequo top pięć bym powiedział. Mają, ale mają nawet więcej rysków od nas, także ładnie. No i na pewno będzie się działo jutro, tak jak mówię, będzie odcineczek na sto procent, jakiś sklikają tutaj jakiegoś expienia i tak dalej jutro, także się spodziewajcie tego. Myślę, że na dzisiaj się będę z wami żegnał, myślę, że sobie wszystko ładnie podsumowaliśmy. Trochę może chaotycznie to wyszło, bo jestem już trochę zmęczony, no ale tak czy siak myślę, że ranking jest wam bardzo dobrze znany, przynajmniej na, ten, na, na czas oczywiście drugiego dnia serwera. Nie za wiele on jeszcze mówi, ale tak czy siak coś tam już widzimy, coś tam się już wyłania, wyłaniają się ci najbardziej, najbardziej znaczący gracze, więc naprawdę jest ciekawie. No i dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, siemaneczko.